Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzisiaj karta dnia ciut później, no bo jak święta, to musiałam się też wyspać. Ale też skarbeczki, dzisiaj będzie horoskop tygodniowy, także za kilka godzin zajrzyjcie, jak się wgra film, zajrzyjcie na kanał, <clears throat> na pewno zobaczycie już ten filmik. Dzisiaj karta dnia, skarbeczki, na poniedziałek, lany poniedziałek. Dzisiaj mamy 1 kwietnia, kochani, prima aprilis, gdyby ktoś nie pamiętał. Grażynka obchodzi imieniny. Grażynko, wszystkiego najlepszego i Zbigniew. Wszystkiego naj, naj, kochani, dużo zdrówka Wam życzę. <clears throat> A dla osób, które mają dzisiaj urodzinki, imieninki, dla Was wszystkich, co dzisiaj świętują, wyciągnę zaraz kartę. I tak, pierwsza karta będzie urodzinowa, a pozostałe, kochani, dwie do wyboru będą dla Was, dla osób pozostałych. Karta pierwsza, same wypadły, ale ich za dużo wypadło. I karta druga. Proszę sobie wybrać, którą z tych Państwo chcą. I pamiętajcie, dzisiaj będzie takie ogólne czytanie. Muszę się też dobudzić. Kochani, usiądźcie sobie wygodnie. Zaraz zobaczymy. Tarocika przełożymy oczywiście. Urodzinowa. Przyjmij pomoc nieba. Wszystkiego najlepszego, skarby. Modliliście się o pomoc, więc zejdźcie z drogi i pozwólcie, żeby niebo wam pomogło. Chyba musicie powiedzieć na głos, czego potrzebujecie, co? Wypowiedzcie to życzenie i przyjmijcie pomoc nieba. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, skarby. Naj, naj. Pozostałe osoby, które karty wybierają pierwszą, drugą, tutaj są wasze karty. I dzisiejszą kartą dnia pięknie. Proszę Państwa, rydwan. Rydwan o czym mówi? Czasami o szybkości, czasami o tym, że gdzieś pojedziemy, bądź ktoś, proszę Państwa, przyjedzie do nas. Nawet się cieszę, że mamy rydwan dzisiaj. No bo ja też planuję sobie dzisiaj zrobić przejażdżkę. A co? A pewnie, że tak. W każdym bądź razie dzisiaj będzie ruch. Może ktoś do nas przyjechać. My możemy, kochani, gdzieś pojechać. Nagrywa mi się tu, czy gadam do siebie? Dobra, proszę Państwa, nagrywa mi się, bo... <clears throat> O, <laughs> dobrze, że sprawdziłam, kochani. Tak jak mówiłam, ja się jeszcze nie obudziłam.
Ale nie martwcie się, podróż będzie szczęśliwa. Jeżeli dzisiaj będziesz chciał odkupić od kogoś, na przykład z rodziny, auto, motor czy coś takiego, to dzisiaj ci się to uda i nawet możesz dojechać, że tak powiem, szczęśliwie do domu. Ale ważne będzie też, kochani, że może ktoś dzisiaj pracuje, na przykład kierowca karetki, taksówki, kierowca autobusu i dzisiaj cały dzień będziecie praktycznie w ruchu, tak? Dla pozostałych uważam, że karta Rydwan niesie za sobą, jak to powiedzieć, taką wiarę w siebie, że jutro mi się wszystko uda, w tym tygodniu mi się wszystko uda, wszystko, co zaplanuję, będzie doskonałe, będzie idealne. Przede wszystkim <clears throat> może my jeszcze konkretnej podróży w tym tygodniu nie widzimy, ale wiemy, że mamy dużo obowiązków i od poniedziałku będziemy sobie robić plan, czyli plan podróży, że w poniedziałek ja na pewno, kochani, podjadę tu i tu, bo znalazłam właściciela rzeczy, której znalazłam, rzeczy bardzo drogiej, więc pojadę do tej instytucji i ja już sobie robię plan, tak, jaki będzie. I robię to już go dzisiaj praktycznie, że jutro jak wstanę, to już będę wiedziała. I dzisiaj to jest właśnie początek, początek tej drogi, początek tego pomysłu, początek, kochani, <clears throat> nawet jeżeli Wam się coś w zeszłym tygodniu, kochani, przed świętami nie udało, to ja widzę, że Wy się zmotywujecie dzisiaj, żeby napisać coś, na przykład odręcznie i od jutra, czy nawet już od dzisiaj, jeżeli ktoś może, powolutku, powolutku w życie wprowadzać, tak? Bardzo często karta Rydwan w jednym zdaniu, tak jakbym chciała ją określić, czekajcie, zrobię sobie łyk kawy, tylko ją znajdę. Dobra, jest, tylko żeby się nie wywalić. O. Bardzo często tą kartę oznaczam jako chwytaj dzień. Dzisiaj, no wiadomo, dzisiaj są sklepy pozamykane, aczkolwiek ja mieszkam w wielkim mieście i proszę Państwa, u mnie jest każda żabka otwarta, każdy sklepik, który ma właściciela. Także u mnie, kochani, jest coś takiego, że wszędzie możecie podjechać, kupić to, co Wam brakuje, ale chwytaj dzień. Chwytaj pomysł, który Ci wpadnie dzisiaj w głowę. Może masz ochotę, patrzcie, po czytaniach tygodniowych nie zrobiłam sobie tutaj porządku. Widzieliście?
No, nie zrobiłam sobie porządku i teraz mam. Jezu, mam nadzieję, że nie słyszycie, jak mi burczy w brzuchu. To jest to, jak się człowiek za dużo obje, to potem ma jakieś te dziwne rzeczy, nie? W każdym bądź razie, kochani, jeżeli macie przyjemność dzisiaj kogoś poznać, spotkać, to w czasie podróży, w czasie jazdy autobusem, tramwajem, pociągiem, samochodem, ale też, kochani, może na przykład chcielibyście zmienić zawód. I dzisiaj wpadniecie na pomysł, że chcecie być kierowcą, pilotem, kurierem. O, właśnie. <laughs> Kurierem, kim jeszcze? Dziękuję, kochani, za prezenty. Mój kurier powiedział, że na osiedlu to tylko do mnie chodzi tak często. Także dziękuję Wam bardzo, kochani, że o mnie nie zapomnieliście. <laughs> Śmiać mi się chce, bo ja wiecie, mieszkam trochę wysoko, u mnie nie ma windy i musi Boroczek biegać sobie. <laughs> No ale jakby zadzwonił wcześniej, to ja bym zbiegła, nie? Kochani, jeśli chodzi o sferę, powiedzmy, uczuciową, tylko i wyłącznie, tak? O czym mówi Rydwan? Że przechodzimy na kolejny etap, że w czasie drogi możemy kogoś poznać, kto okaże się tym szczęśliwcem. Bardzo często karta mówi, że chcemy kogoś zdobyć, że zrobimy wszystko, żeby ta osoba nas zauważyła, żeby ta osoba była z nami, żeby odezwać się. Jeżeli jesteście już w takich, powiedzmy, dopiero co się poznaliście, tak, w takich relacjach, to ja widzę tutaj staranie się, zabieganie, czyli napiszę Ci rano dzień dobry, wesołych świąt, albo czy mogę przyjść na przykład polać perfumem, bo dzisiaj jest lany poniedziałek, tak? Także ja widzę, że tak. Ale dla mnie rydwan to też początek romansu. Może dzisiaj jesteście w pracy, może nie, może tam macie kogoś na oku i tylko chodzicie sobie do parku na spacerki. Możliwe, może i z pieskami chodzicie, kto to wie. Możecie zacząć dzisiaj romans. Ja nie wiem, czy to będzie, kochani, związek na dalsze lata. W każdym bądź razie dla mnie to jest informacja, że macie ochotę na coś szybkiego, czyli szybko się spotykamy, rozstajemy, wiecie, że <laughs> cały czas jesteśmy w ruchu. Możecie też mówić dzisiaj o waszej miłości, o waszym mężu, żonie, partnerze w sposób taki, wiecie, że to potrafi zrobić, a jest taki cudowny, a jest taki elokwentny i tu pojedzie, i tam mnie zabierze i jeździmy dużo na wycieczki.
Ja, kochani, czuję, że Wy po prostu będziecie chcieli tym swoim osobom opowiedzieć jak najwięcej o tej swojej osobie, tak jakbyście ją na piedestale na przykład trzymali, tak? Jeżeli dzisiaj pracujecie, kochani, to Wam szybko zleci dzień, bo rydwan jest szybki, także, kochani, poradzicie sobie. Skupcie się na projekcie, na zadaniu, zobaczycie, że raz, dwa i nawet ten dzień przyniesie Wam satysfakcję. Ja myślę, że możecie poznać osoby, które tak szybko, tak? Czyli idziemy na przystanek, tu z kimś zagadamy, ciach, ciach, pogadamy, poznajemy osoby, więcej ich nie spotykamy. Ale też, kochani, jeśli na przykład dzisiaj macie trochę więcej czasu, warto wysyłać CV przez e-mail, bo może być tak, kochani, że ten rydwan przyniesie Wam powiew świeżości. Jeśli chodzi, kochani, <clears throat> o samo zdrówko, to uważajcie na oczka. Może musicie mieć okulary słoneczne, może trzeba, kochani, już od jutra umawiać wizytę do okulisty, bo widzę, że mrugacie, widzę, że oczka coś tu się dzieje nie tak, może szkła za słabe, tak? Ja bym powiedziała jeszcze Wam, że jeżeli jeździcie samochodem z dziećmi, to mogą mieć te, jak to się mówi, chorobę lokomocyjną, tak? Także no, mogą lepiej kupić czy wziąć ze sobą tableteczki, prawda? Jeżeli któraś z Was dzisiaj będzie miała poród, dziewczynki, to powiem Wam, że to będzie szybki, gładki i raz, dwa dzidziuś przyjdzie na świat. Bardzo dobre samopoczucie dla pozostałych. Myślę, że <clears throat> warto wybrać się na spacer, warto pooddychać świeżym powietrzem. Bo ja na pewno się przejdę, <laughs> tylko się dobudzę. <laughs> Skarby, jeżeli zobaczycie ten odcinek też w inny dzień, może to być też informacja, że ta karta chce Ci coś przekazać na ten dzień, kiedy to widzisz. Także jeżeli ten rydwan wskoczy dla Ciebie jutro, pojutrze, pewnie, że tak. Jedyneczka czy dwójeczka, kochani. No i oczywiście uśmiecham się do Was o lajka. Zostawcie komentarz, kto może, niech udostępni na swoje tablice. Jedyneczki, fale powodzenia, brawo! Obmywają Cię teraz obfitość i pasjonujące nowe możliwości. Ale fajnie.
<clears throat> Dwójeczki. Skrzynia skarbów. Właśnie idzie do Ciebie nieprzewidziany przypływ dostatku. Brawo! Prezenty, pieniądze. Elegancko. Skarby, no to miłego świętowania jeszcze Wam życzę. Wszystkiego dobrego na dzisiaj. Nie obżerajcie się. <laughs> Idźcie sobie na spacerek, pojedźcie gdzieś w jakieś piękne miejsce. No i czego Wam jeszcze życzyć, kochani? Samych cudowności. Wszystkiego pięknego. Pa, pa.